Tak. Jo, siemanko, z tej strony Pan D. Dzisiaj jest y, taki, taki pokaza mojego stanowiska, jak to tutaj u mnie wygląda i tak dalej i tak dalej. Więc dobra. Mikrofon od Genesis, myszka od Genesis, klawiatura od Fury, podkładka od Fury. Więc tak. Tam jest kamerka, tam jest plan lekcji. Patrzcie w ogóle, ile ja tego mam. No, foka. Fokus. Fokus nie chce złapać. Lampka, samochód, papierki, anime. Woda. Godzinomierz. Krzesło. Od Genesis. Naklejka. Za dużo do pokazywania nie mam. Chyba że tak wygląda pod moim biurkiem. Że komputer taki. Patrzcie. Czasami mi się tak... Czasami mi się tak udaje. Poczekajcie, o. Że wyłączę komputer, o. Krzesłem. Wyłączam sobie komputer, bo jest z boku. Yy, może wam jeszcze pokażę yy, ten, jak wygląda komputer w środku, ale muszę kończyć, bo mam dziesięć procent baterii, więc zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, więc narka.